Słownik higieny psychicznej. W dyskusji między biologami, psychoanalitykami, psychiatrami, neurologami, socjologami i przedstawicielami religii zaznaczyły się bardzo różne, ale obiecujące w konkluzjach stanowiska. Według biologów równowaga w zakresie podstawowych czynności ludzkich stanowi normę, a więc podstawowe kryterium zdrowia psychicznego. Lekarze zgadzają się na ogół, że problem normalności indywiduum jest problemem zdrowia. Stąd na przykład nerwowość jest zjawiskiem nienormalnym, bo cechuje ją nadmierna afektywność. Z kolei według Bradshaw Smith pojęcia normalności nie dają żadnej realnej pomocy dla psychologicznego rozumienia zdrowia i choroby psychicznej. Ale jeżeli jest to możliwe do osiągnięcia, to tylko drogą niewaloryzującego badania osobowości z jednej strony, a z drugiej umiarkowanej, skromnej eksploatacji korelatów empirycznych cech osobowości. Stanowisko filozoficzne wyrażone w dyskusji przedstawiało się następująco. Problem normalności nie może być rozwiązany statystycznie, ale musi raczej zawierać koncepcję wydajności, celów i ideałów. Były zdania, że kryterium normalności zawiera się w koncepcji konformizmu społecznego, ale z tym stanowiskiem nie zgadzali się nawet antropologowie, według których pewne postawy konformistyczne są właśnie wyrazem anormalności. Wielu dyskutantów wyrażało podejrzliwość w stosunku do koncepcji przystosowania jako kryterium zdrowia psychicznego. Jeszcze inni zwracali uwagę, że zdolność do stawania twarzą w twarz z rzeczywistością stanowi ważną cechę normalnego, dojrzałego człowieka. Natomiast Ruth Benedict, znany antropolog amerykański, twierdzi, że zamęt panujący praktycznie we wszystkich dyskusjach dotyczących psychologii anormalności może być wyjaśniony tylko przez adekwatne zwrócenie uwagi na charakter kulturowy danego zjawiska, a nie na normalną konstytucję jednostki. Nasza normalność i anormalność jest stworzona przez człowieka. Według Ericha Fromma w życiu społecznym widzimy zjawiska, które powinny być uważane za chorobliwe, a nie są. Z drugiej zaś strony istnieją zjawiska bardzo pozytywne, które są uważane za chorobę.
Kazimierz Dąbrowski w swojej książce opisał tylko jedną z setek dyskusji dotyczących problemu normy i kryteriów zdrowia psychicznego. My z kolei mogliśmy tu zaprezentować tylko fragment jego opisu. Zresztą chyba nawet w bardzo długim programie nie bylibyśmy w stanie przedstawić wszystkich poglądów na to, co normalne, a co nienormalne, jak odróżnić zdrowie od choroby. Są jednak na pewno kryteria zdrowia psychicznego zgodne z propagowaną w naszym cyklu audycji koncepcją higieny psychicznej. Skoncentrujmy się teraz właśnie na nich. Naszym gościem jest, jak zwykle, dr Tadeusz Kobierzycki z Polskiego Towarzystwa Higieny Psychicznej.
Międzynarodowa Organizacja Zdrowia określiła zdrowie psychiczne jako dobrostan psychiczny, fizyczny i społeczny.
Bardzo dziwne słowo, dobrostan.
Takie jest słowo z języka francuskiego bien-être, nie da się specjalnie go inaczej przetłumaczyć, chociaż profesor Tatarkiewicz tłumaczy to jako prosperowanie, jako dobre prosperowanie. Ale to słowo bien-être naprowadza nas na pojęcie dobrej egzystencji, bo bien-être może być właśnie.
Être, czyli być.
Ja skłonny byłbym pójść właśnie w tym kierunku i powiedzieć, że właściwym kryterium zdrowia psychicznego powinno być takie kryterium, które uwzględnia podstawy dobrej egzystencji. Cóż to jest dobra egzystencja?
Samo pojęcie egzystencji jest mniej więcej zrozumiałe. Dotyczy ono struktury życia ludzkiego we wszystkich jego przejawach. W pojęciu dobra mieści się cała hierarchia wartości, cała struktura wartości, która pozwala człowiekowi żyć, która pozwala mu się realizować, która pozwala mu się potwierdzać, spełniać i rozwijać. W związku z tym jest niezwykle ważne, jaką teorię człowieka, jaką koncepcję filozoficzną przyjmiemy dla określenia zdrowia psychicznego. Jeżeli przyjmiemy filozofię, czy też ontologię typu mechanistycznego, to wtedy pojęcie dobra będzie się łączyło na przykład z pojęciem równowagi psychicznej albo z pojęciem adaptacji. Jeżeli przyjmiemy ontologię pracy, to wtedy zdrowie psychiczne będzie identyfikowane z dobrą pracą, efektywną, sprawną pracą. Jeżeli przyjmiemy ontologię rozwoju osobowego, to wtedy okaże się, że pojęcie dobra jest zidentyfikowane właśnie z tym rozwojem, z rozwojem wewnętrznym człowieka, który prowadzi do rozwoju aksjologicznego, wartościowego, rozwoju przez wartości. Wydaje mi się, że dla dobrego odczytania pojęcia dobrej egzystencji jako normy egzystencji osobowej i kryterium zdrowia psychicznego niezwykle cenne jest pojęcie rozwoju. Profesor Kazimierz Dąbrowski definiował zdrowie psychiczne jako zdolność do rozwoju, zdolność do osobowego rozwoju w kierunku coraz wyższej hierarchii celów i coraz wyższej hierarchii wartości. Ma to ogromne znaczenie, ponieważ obejmuje wszystkie sprawności człowieka i niesprawności człowieka też, które decydują o tym, jak wartościuje świat, jak go ujmuje, jaki jest jego stosunek do świata i do samego siebie. Wiele jest podejść kognitywnych, takich, które uważają, że najważniejsze kryterium to jest kryterium poznania, kryterium intelektualne, poznawcze. W związku z tym akcentuje się zdolności poznawcze. Więc jeżeli ktoś dobrze się orientuje w świecie, no to znaczy, że jest zdrowy psychicznie. Natomiast jeżeli ktoś słabiej się orientuje w świecie, to znaczy, że jest nie za bardzo zdrowy. Otóż można samą orientację w świecie też bardzo różnie ujmować. Moim zdaniem najważniejsza orientacja, taka, która z pewnością dotyczy każdego człowieka, a więc tego, który ma wysoką inteligencję i tego, który ma niską inteligencję, to jest sprawność ujmowania świata w sposób wartościujący.
Spostrzegamy, że choroba psychiczna nie ogranicza się do pacjentów, których spotykamy w szpitalach dla umysłowo chorych i których przyjmujemy w przychodniach. Zaczynamy spostrzegać, że są to ilości i jakości mniej ważne. Dochodzimy do wniosku, że istotne choroby są dalekie od zlokalizowania w obu wymienionych instytucjach, że te choroby są wielokrotnie szersze i dotyczą tego, co moglibyśmy nazwać egoizmem, agresywnością, złośliwością, dbaniem o sprawy wyłącznie biologiczne, nienawiścią i jednostronnością. Dochodzimy do wniosku, że choroba to nie tylko halucynacja, urojenie czy rozdwojenie osobowości, ale że typem innej i kto wie, czy nie cięższej choroby jest sztywność, wąskość przekonań, egoizm, nadmierna arbitralność, agresywność.
Był to fragment pracy profesora Kazimierza Dąbrowskiego zatytułowanej Zdrowie psychiczne a wartości ludzkie. Zastanówmy się nad słowami, które tu przed chwilą padły. Jeśli chorobą może być to, co zwykliśmy raczej określać łagodnie jako brzydką cechę charakteru, to jakim powinien być człowiek uznany za zdrowego? Jak określić zdrowie psychiczne?
I właśnie na tym polega problem. Jak rozróżnić zdrowe elementy człowieka, zdrową strukturę człowieka od tego, co jest w nim chore. W ogóle jak rozróżnić chorobę od zdrowia. Wiele definicji stosuje kryterium deficytu. To jest podstawowe kryterium. A więc jeżeli jest czegoś brak, to jest niedobrze. Ten brak się ustala według jakiejś standardowej normy empirycznej, statystycznej i statystyczne kryterium deficytu ma decydować o tym, czy ktoś jest zdrowy, czy chory. To jest podstawowe kryterium. A więc jeżeli jest czegoś brak, to jest niedobrze. Ten brak się ustala według jakiejś standardowej normy empirycznej, statystycznej i statystyczne kryterium deficytu ma decydować o tym, czy ktoś jest zdrowy, czy chory. To da się określić jeszcze z biedą, ale może nie tak wielką, zdrowie fizyczne człowieka. Bo tutaj operujemy narzędziami, instrumentami, wskaźnikami chemicznymi.
Ale w zdrowiu fizycznym brak zdrowia może być sygnalizowany przez nadmiar czegoś na przykład.
Może być, ale łatwo się da to wymierzyć. Właśnie to, czym szermują znawcy zdrowia somatycznego, cielesnego, fizycznego, to jest pomiar. Wydaje się im, że jak się coś da zmierzyć, to na pewno da się określić pewien rodzaj deficytu, czy też pewien rodzaj nadmiaru, przerostu według jakiejś ustalonej statystycznej normy. Otóż inaczej sprawa wygląda ze zdrowiem psychicznym.
Jakkolwiek można ustalić, że istnieje taka a taka norma wyrażona w ilorazie inteligencji, na przykład określanej według testu Wechslera. I wtedy każdy, kto nie będzie wypełniał określonej normy, będzie traktowany jako niedorozwinięty psychicznie.
No tak, ale znowu są te dwa końce. Znaczy może mieć iloraz inteligencji poniżej tej normy, ale może mieć również powyżej.
Może mieć powyżej.
Czy wtedy będzie chory psychicznie?
A no właśnie, tu jest bardzo ciekawy problem. Znaleźliby się tacy ludzie, którzy by właśnie tych powyżej normy traktowali jako margines, a więc jako pewien rodzaj dewiacji. Przy czym popełnia się tutaj często błąd identyfikowania ilorazu inteligencji z rozwojem psychicznym w ogóle, czy z rozwojem osobowym w ogóle. To jest tylko jeden ze wskaźników zdrowia psychicznego. Żeby chcieć określić zdrowie psychiczne, trzeba uwzględnić wiele wskaźników, które dają się objąć rozwojem osobowym. I w związku z tym konieczne jest właściwe określenie, czym ma być kryterium zdrowia psychicznego. Wobec tego, dlaczego nie mielibyśmy prawa, aby w planie jednostkowym mówić o indywidualnym rozwoju i o indywidualnych kryteriach zdrowia psychicznego? Ale, żeby nie pójść za daleko, warto też zastanowić się nad tym, czy nie istnieją jakieś kryteria dotyczące wszystkich, całej wspólnoty ludzkiej. I z pewnością, chociaż można wyliczyć ich niewiele, to są one dosyć wyraźne. Od strony pozytywnej, zdolność do rozwoju własnych zdolności, możliwości. Mówi się o samorealizacji, istnieją teorie samorealizacji, zdolność do samorealizacji, to jest właśnie kryterium zdrowia psychicznego. Zdolność do budowania, zdolność do przekraczania. Jest to także jedno z kryteriów zdrowia psychicznego. I z drugiej strony kryteria negatywne, czyli takie, po przekroczeniu których obawialibyśmy się nazwać człowieka zdrowym psychicznie. A więc na pewno obawialibyśmy się nazwać człowieka w pełni zdrowym psychicznie takiego, który ma tendencję do mordowania innych, do zabijania, czyli do zaprzeczania egzystencji. Jak więc widać, kryteria zdrowia psychicznego muszą być zawsze uzgadniane z hierarchią wartości. To jest niezwykle ważne, zarówno wtedy, kiedy mamy do czynienia z kryteriami negatywnymi, jak i z kryteriami pozytywnymi. Bez hierarchii wartości, bez zdolności do identyfikowania wartości i samych siebie jako wartości nie ma mowy o tym, żebyśmy mogli rozpoznać zdrowie psychiczne.
Można też mówić o zdrowiu psychicznym w aspekcie zaburzeń różnego rodzaju. Mówiliśmy o tym przy nerwicy. I tutaj też panuje wiele nieporozumień, wiele uproszczeń, ponieważ często zaburzenia traktowane są, czy też definiowane są tylko z jednej strony, od strony negatywnej. Przeżycie zagrożenia, przeżycie strachu, przeżycie wzburzenia, niepokoju z powodu własnej egzystencji jest impulsem do jego przekroczenia, a więc do budowania dobra
Zdrowie psychiczne, a więc i wartości esencjalne ludzkie, wyrażają drogę od automatyzmu, usztywnienia, wąskości postaw, egoizmu, agresji, brutalności, do coraz wyższej świadomości, uczuć wyłącznych, empatii, odpowiedzialności. To przechodzenie od jednych wartości do drugich odbywa się poprzez wahania, nieprzystosowanie, cierpienie, niepewność, lękliwość, depresję, obsesję, miłość istotnie ludzką, medytację, ekstazę, doskonalenie siebie. Wzmożona pobudliwość psychiczna, psychonerwice nie są chorobą, ale mniej lub więcej powolną drogą do najwyższych osiągnięć życia ludzkiego. A zatem zdrowie psychiczne jest zdolnością do realizowania coraz wyższych wartości indywidualnych i powszechnych, aż do ideału osobowości człowieka.
Jeszcze jednym fragmentem z książki Kazimierza Dąbrowskiego Zdrowie psychiczne a wartości ludzkie zakończyliśmy dzisiejszy słownik higieny psychicznej. Teksty czytał Krzysztof Świętochowski, a gościem programu był dr Tadeusz Kobierzycki.
i w tym, co absolutnie niedobre. Przeżycie zagrożenia, przeżycie strachu, przeżycie wzburzenia, niepokoju z powodu własnej egzystencji jest impulsem do jego przekroczenia, a więc do budowania dobra.
Dobra jako podstawowego kryterium zdrowia psychicznego.
Zdrowie psychiczne, a więc i wartości esencjalne ludzkie, wyrażają drogę od automatyzmu, usztywnienia, wąskości postaw, egoizmu, agresji, brutalności do coraz wyższej świadomości, uczuć wyłącznych, empatii, odpowiedzialności. To przechodzenie od jednych wartości do drugich odbywa się poprzez wahania, nieprzystosowanie, cierpienie, niepewność, lękliwość, depresję, obsesję, miłość istotnie ludzką, medytację, ekstazę, doskonalenie siebie. Wzmożona pobudliwość psychiczna, psychonerwice nie są chorobą, ale mniej lub więcej powolną drogą do najwyższych osiągnięć życia ludzkiego. A zatem zdrowie psychiczne jest zdolnością do realizowania coraz wyższych wartości indywidualnych i powszechnych, aż do ideału osobowości człowieka.
Jeszcze jednym fragmentem z książki Kazimierza Dąbrowskiego Zdrowie psychiczne a wartości ludzkie zakończyliśmy dzisiejszy słownik higieny psychicznej. Teksty czytał Krzysztof Świętochowski, a gościem programu był dr Tadeusz Kobierzycki.